Dlaczego nigdy nie powinieneś kłócić się z toksyczną osobą? Kłótnia dla popaprańca jest doskonałą okazją dla sprawdzenia swoich umiejętności manipulacji. Toksyczne osoby nie dbają o merytorykę, konstruktywność czy sprawiedliwość, a jedyne, czego chcą, czego pragną, to po prostu wygrać. Nie ma najmniejszego znaczenia, czy się myli, czy też ma rację. Psychofag będzie kłamać, drążyć temat, męczyć, atakując ciebie, przeskakując z jednego tematu na drugi, unikając poruszonej na początku kwestii. Ma to przede wszystkim na celu zmylenie cię i wyczerpanie twojej osoby tak, abyś nawet nie pamiętał, nie pamiętała, o czym na końcu miała być ta rozmowa. Toksyk do usranej śmierci będzie przekonywać cię, że to nie oni, lecz ty jesteś winna, winny wszystkiego. Popaprańcy tak naprawdę wierzą we własne kłamstwa, wzmacniając swoje nędzne, podłe i nikczemne stanowisko. A więc rozmowa z toksykiem spotęguje u ciebie tylko niepotrzebny stres i stany lękowe. Innymi słowy, toksyczna osoba się umacnia, a ty jesteś wyczerpany, wyczerpana. I tym oto sposobem zapewniłeś narcystycznemu popaprańcowi więcej zasilania, więcej energii. Ale co istotne, nadal nie masz żadnego rozsądnego rozwiązania na pytanie, które zadałeś, zadałaś na początku konwersacji. Jeśli masz jasny umysł, toksyczne osoby nie ustąpią, dopóki cię nie złamią. Będą kontynuować kłótnię, dopóki nie przeprosisz lub się nie złamiesz. Najlepszym sposobem, aby sobie z nimi poradzić, jest potępienie ich zachowania i odejście bez tłumaczenia. Nie potrzebujesz przeprosin, bo tak naprawdę ich nie dostaniesz. A jeśli je dostaniesz, to dobrze wiesz, że będą nieszczere. Co więcej, tak naprawdę nie chcesz słyszeć, co myśli popapraniec. Dlatego, że kiedy toksyk zacznie wyrzucać z siebie, co myśli, tak naprawdę będzie tylko i wyłącznie próbować manipulować twoją osobą. Przedstaw fakty, przedstaw swoje stanowisko i odejdź. Albo najlepiej w ogóle ich nie przedstawiaj, tylko tak jak mówiłem wcześniej, wyjdź po angielsku. To da ci przewagę, ponieważ nie zapewniłeś im możliwości przekonania cię, że jest inaczej. Oni muszą się zastanowić nad tym, co powiedziałaś, co powiedziałeś. Nigdy nie kłóć się z toksykiem. Twój czas i twoje zdrowie psychiczne są zbyt cenne, aby je marnować.